Prawie mamy godzinę do autobusu, a nikt nas nie chce wziąć.
Jelitkowo za 10 minut.
Czyli co? O kurde! Kogo my tu mamy?
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Dla sportu, chodź wysiądziemy.
Serio?
No chodź.
To następny, następny.
Nie, tu.
Nie, bo tu...
Chodź. Zara.
Co ty zrobiłeś?
Chodź, idziemy. Chodź.
Złapią tam stopa.
Może to i lepiej, żeby siadli.
Chodź szybko, na SKM-kę. Ja wierzę w tą kolejkę. Wysiadamy z nadzieją, że zdążę złapać z Anią SKM-kę. Jesteśmy na Alei Grunwaldzkiej 207, 15:05.
Nie rozumiem, tak. No tak, rozumiem.
O wow, wysiedliśmy, złapaliśmy super stopa. Czy możecie nam zrobić zdjęcie pod tą bramą? Dobra, to pierw foteczka. Okej, czyli jedziemy na Marinę Wellness. Uratowaliście nas dzisiaj! <laughs> Ale to był przytulas piękny. <laughs> To mi się... Przepraszam, ile mniej więcej stąd się jedzie tramwajem do Brzeźna? Szybko?
No szybko, jakieś 30 minut może?
O Boże. Nie wiemy teraz, czy brać stopa, czy jednak...
Nie,
Dobra, bierzemy stopa, bierzemy stopa.
No i teraz tak naprawdę kierunek Wejherowo jest za 18 minut kolejka. No niedobrze, teraz jesteśmy trochę w dupę z czasem.
SKM-ka średnio, ale próbujemy od głównych dróg odejść, żeby złapać przejezdnych, którzy jadą ścieżkami pobocznymi.
Chciałby jakiś widz się trafić, albo jakiś fajny ziomeczek. Albo możecie jechać Jelitkowa.
Jesteśmy.
Jezu, super!
15:22, dobija, dojeżdżamy pod hotel. Bardzo ci dziękuję, do zobaczenia na kanale. Mamy przygotowany aparat na zmianę, więc dobiegamy do mariny i teraz już nie marnujemy minut. Marina Wellness Center, jesteśmy w siłowni, mamy zmieniony aparat.
Ale wy już wchodzicie do wody teraz?
Nie wiem, co mamy zrobić.
Adam, masz się rozebrać i wejść do wody, pani tłumaczyła, rozbieraj się, szybko.
Numerek? Myślicie go było.
Dobra. Chodź, chodź do wody. Dawaj, Adam, bo nie chcę zobaczyć Ani tutaj. Do szatni rodzinnej teraz idziemy. Jezu, ja umieram.
Mi się chce sikać.
No dawaj, o, nasz kolor.
Dobrze nam dali.
A nie, jak tam samopoczucie?
Zdecydowanie wolę, jak biegniemy od jakiegoś punktu do następnego, jak coś się dzieje, bo ja zaraz tutaj zasnę.
Wysiedliśmy w Jelitkowie, czyli co? Czyli całą trasę biegniemy.
Metrów, no tak.
To gitara.
Nie mamy pojęcia, gdzie jest Adam z Anią, gdzie jest Wiktoria.
A toż tym bardziej. Jest godzina 15:31. Jesteśmy na siłowni. Okej.
Dobra, moi drodzy, mamy tutaj zagadkę, która była schowana w szafce. Adam wyłowił kluczyk w basenie i słuchajcie. Miasto Sopot, ulica Monte Cassino. Aby poznać dokładną lokalizację kolejnego punktu, rozwiąż zagadkę. Ile prostokątów znajduje się na powyższym rysunku? Poprawna odpowiedź wskaże kolejny punkt. McDonald's, Deska albo The Mexican.
W ogóle powinniśmy stąd iść po drodze, to zrobimy.
Witamy. O, widziałem.
Uciekaj, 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 uciekaj!
Co dostaliśmy?
Nie dostaliśmy żadnej instrukcji, żadnej koperty.
Ja nie dostałem koperty.
Nic nie dostaliśmy. Jedna osoba się rozbiera w szatni.
A gdzie jest numerek?
W basenie trzeba zanurkować.
Dawaj, nurkujesz.
No dobra.
Okej. 13, 14, 15.
No, 15.
15 bym obstawiał, nie?
Pokaż na chwilę.
To też kwadrat.
Kwadrat.
Kwadrat to też prostokąt.
Prostokąt.
Czyli czworobok.
No, tak. 16?
O kurde, rzeczywiście.
No, to może 18.
Rzeczywiście, czyli to ich jest z 18, Ania.
Szybko ściągaj te buty! Kupcio, dawaj, liczę na ciebie! Kurna, jak lew morski. Masz, dawaj kluczyk. I już mi rzucił mi, dobra. Jestem chyba w szatni. Ja chyba jestem w szatni męskiej. Dobra jest to. Są nasze instrukcje. Już miałam, masz plecak? Masz.
Mam.
Teraz musimy stopa złapać. Jak na złość jeszcze nikt nie jedzie. To nie jest takie łatwe, kurna, złapać stopa w mieście.
W mieście tak.
No, na Monte Cassino. Szybko wsiadaj.
Halo, halo! I gdzie to się wsadza?
Tutaj masz.
O!
Magia.
Idziemy, no co? No jechaliśmy trochę.
Pewnie jesteśmy ostatni, nie mamy już szansy na wygraną, ale to chodzi o to, żeby się dobrze bawić.
Pół godziny.
No właśnie, żeby ktoś wygrywał, ktoś musi być przegrany. Niestety jesteśmy to my.
Ale oczywiście my biegniemy, biegniemy.
No.
Trzymamy tutaj fason, nie ma tak, że wysiedliśmy.
Ty, ale biegniemy w dobrą stronę?
W dobrą, w dobrą. Zaufaj. Jesteśmy prawie na miejscu. Rowerówką, rowerówką. Mamy nasz cel, mamy nasz punkt docelowy, tak.
To jest to? Dwa.
A, okej, dobra.
O, super, dzięki wielkie, dzięki.
Elegancko, dziękujemy. Duży, duży postęp. Znaczy oni też złapią, ale teraz gazu biegiem. No, obstawiamy to 18.
Zapraszamy tam na stolik.
O stary.
Kurczę.
Co się dzieje?
I zaraz wam podam dwie papryczki, które musicie zjeść.
Dwie papryczki?
Dwie papryczki wypełnione serem, ostre. A jaki macie kolor w ogóle?
Zielony.
Zielone.
Zielony, dobra, zaraz je przyniosę.
Okej, za 15 16 jesteśmy w The Mexican. Wyczailiśmy 18 prostokątów.
Dobra, dla was papryczki. I muszę dopilnować, czy je zjecie.
O Boże, to jest jalapeno jakieś, co?
Tak.
Całą trzeba zjeść? To na szybko, Ania.
Tak.
Ale ja tu mam dobrą tolerancję.
Nie, jest spoko, no.
Spoko, dobra, przekazuję.
No to dawaj. O, dziękujemy bardzo.
Dzięki. Nowy punkt, miasto Gdynia. Ale potem lokalizacji kolejnego punktu rozwiąż rebus.
Ja cię. Kamienna Góra. Kamienna Góra. Kamienna Góra to jest dzielnica w Gdyni, Ania, nie ma co sprawdzać, przecież ja jestem z Gdyni.
Czekaj, sprawdźmy. P, A, M, I, N, N, A.
Ja tam mieszkam.
G. Uwaga! W zestawie znajduje się zamknięta koperta z bonusową zagadką. Poprawne rozwiązanie zagadki odejmuje 15 minut od uzyskanego czasu. Jednak jeśli koperta zostanie otwarta, a zagadka nie zostanie rozwiązana lub zostanie rozwiązana błędnie, do uzyskanego czasu daje się 15 minut.
Nie potrzebujemy tego, jesteśmy pierwsi, idziemy i gazujemy.
Ale słuchaj, jeśli jej nie rozwiążemy, też tracimy.
Wszystko git, nie? Dobra. Dziękujemy. Dzięki. Biegnijmy. Kolejny krok, Kamienna Góra. Czy otwieramy tą kopertę, czy chcemy 15 minut?
Nie.
Czy mamy to w dupie?
Nie, mamy to tu.
Nasza decyzja padła na kolejkę miejską.
Cyk, cyk. O, zobacz. Dzień dobry. Okej, co my tu mamy? O Boże, to chyba nie jest to w ogóle.
Nagrywasz cały czas?
Hej, to nie, to chyba nie tu. Maciej, rozbieraj się. <laughs> O Jezu. Sopot Monte Cassino.
Jak dla mnie 15.
Puszczamy Marinę Wellness i kierujemy się w stronę Sopotu. Szybko przed rowerami. Siup. Stały punkt naszej wycieczki, czyli bieganie. No mamy ładnie tu. A The Mexican będziemy mijać, jak będziemy szli do McDonalda. Więc i tak tam możemy zajść.
Ja sądzę...
Pytać się, czy tutaj jest AJPA Express.
To my nawet tutaj na światłach możemy wyskoczyć. No, bo już jest super, my sobie dobiegniemy tam. Tak, to jest restauracja Deska. Generalnie stwierdziliśmy, że jest 16 kwadratów, więc szukamy restauracji Deska. 18 kwadratów to była Meksykana. Przepraszam, czy wiedzą może Państwo, gdzie jest restauracja Deska?
Wie pani może, gdzie jest restauracja Deska?
Wiesz co, dla pewności możemy wejść do tej Meksykany, nic się nam nie stanie, nie?
No możemy spróbować, nie? Najwyżej nas wyśmieją.
No.
<laughs> Chyba będzie wiedział.
Tu jest 18, no.
Tam proszę. Zaraz.
Nie, to musiał Adam wymyślić.
Co ty gadasz? O ja. To dopiero co wyjęte?
Tak.
Uczucie gorące.
Dobra, to ja mogę się nazwać Meksykanką tego momentu. Nienawidzę ostrych rzeczy takich ostrych.
Zarobiście.
Finałowy punkt Gdynia, nie. Jest koperta, jest słynna koperta. Dobra, rozwiązujemy, nie?
No dobra.
Idziemy już ten, w ogóle biegniemy?
Dziękujemy.
Tu Ania z tej strony, ja mam pytanie. Wie pan może, gdzie jest Kamienna Góra w Gdyni?
Dobra, siadajcie.
O, już mamy transport, dziękuję.
O! Dobra, ale super, dawaj, Ania, wsiadaj.
Jezu. Wow! Ale mega! Dziękuję bardzo!
Jest minuta. Idealnie.
Sprawdzać?
16:07 i z Redłowa lecimy na wzgórze. Kamienna Góra, najbardziej popularna dzielnica w Gdyni, myślę, znaczy taka najbardziej charakterystyczna, więc łatwo. Dobra, dawaj tu. Możemy iść tu. Zielone, zielone, zielone. W prawo, tam. 16:15, jesteśmy pod Kamienną Górą. Jest dobrze, nie? Teraz już no nie ma. Jedyne co trzeba tam po prostu wbiec są schody ostatnie do samej góry. Może jakby ktoś dorwał stopa, to wskazówkami by im powiedział, nie? Ale tak to wątpię.
Co to jest?
<laughs> Buty AJPA.
40.
Ale czekaj, nie, to nie będzie 40, bo to jest razy. Sebastian, jak nam odpalisz kalkulator, to będzie super. Dobra, rozwiązujemy zadanie, no ja no nie wierzę w to. Okej, rozładowała się nam bateria, ale dotarliśmy. Sebastian nas podwiózł.
Wiedział, gdzie jest Kamienna Góra. Rozwiązaliśmy zadanie. To dodatkowe o butach też wyszło 5.
Ajpa. No i teraz śmigamy po schodach na Kamienną Górę. Ciekawe, czy kogoś tam spotkamy, czy nie? I co tam będzie nas czekało?
16:23. Docieramy na Monciak. The Mexican mamy tutaj. Dobrze, że weszliśmy to jednak do The Mexicana. Cześć!
Cześć, tam, na wasz stoliczek.
O matko. To mleko dobrze działa. Czekaj, od razu zobaczymy, co tu mamy.
No więc możemy ją chyba otworzyć, nie?
Ryzyk fizyk. Żeby nie było, że my się nie staramy. My się naprawdę staramy.
Naga, piękne, piękne.
Dwa normalne do Gdynia Wzgórze.
Gdyni główny.
<laughs> Bez towaru pojechać.
To nie...
54 to jest za 20 minut.
Ja bym chyba poszedł na autobus. Możemy w międzyczasie próbować złapać stopa.
Nie. O! Ten.
Ja myślałem, że chcecie przejść przez ulicę po prostu. Już chciałem mówić, patrz, kto tam idzie przez środek, nie?
Znajdujemy się w finałowym miejscu Kamienna Góra w Gdyni, pod Wielkim Krzyżem. Meta przygotowana. Zobaczymy, jak pójdzie naszym parom i jaki czas uzyskają.
Dawaj. Tak. Truchtem.
Kajaki były dla mnie najgorsze.
Jeszcze jedno, już prawie. Tam jest krzyż. To jest Kamienna Góra.
Papryczka pali mnie w żołądku. Schody się nie kończą.
Wszystkiego dobrego, papa.
Ogólnie mijamy właśnie Urząd Miasta, zmierzamy na Kamienną Górę. Biegniemy na Kamienną Górę, to chciałem powiedzieć.
Fajnie wygląda baner AJPA z daleka.
O! Chodź!
Ajpa, chorągiewki są. Dobiegamy na miejsce.
Brawo!
I co jest?
No jest. Gratulacje. Gratulacje. Świetnie, no to czekamy na następne pary.
Dobrze, trzeba. Bardzo dobrze.
No, szybko, szybko! Dawaj, bo czas! Okej.
O Jezu! O!
Jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę.
Jezu, co teraz?
Brawo!
Wygraliśmy?
Koniec, zatrzymujemy wam czas. Także trzy pary dotarły całe i zdrowe. Cieszę się, że wszyscy właśnie dotarli w jednym kawałku. Było trochę wrażeń, zresztą mogliście zobaczyć. Jesteśmy w punkcie finałowym i teraz zrobimy małe rozliczenie czasu. W takim razie, jak już jesteśmy wszyscy razem, proszę o położenie waszych pieniążków w jednej kupie oraz rozwiązanych łamigłówek. Dobrze. Pierwsza para oddaje 50 zł, czyli razy 2 to jest minus 100 minut. I teraz tak, zagadka jest nierozwiązana, więc tak naprawdę nie odejmujemy ani nie dodajemy, czyli jest 0.
Generalnie wydałam 7,80.
Czyli minus 84 minuty i zagadka rozwiązana. 15 minut odejmujemy. Teraz was poproszę o pieniążki. Ile macie pieniążków?
Pieniążki tam leżą. Wydaliśmy 2 razy po 8,80.
32 zł.
Wiktorii odpadł paznokieć, nie?
Ale przynajmniej mi się dobrze wymieniało baterię, tak? Także to my mieliśmy bilet kupiony na pociąg. Pani nas źle skasowała. Powinniśmy dostać na SKM-kę, a nie na pociąg.
Ale to jest na SKM.
Ale to jest na Intercity.
Możliwe, ale najlepsze jest to, że w ogóle nie skorzystaliśmy z tego pociągu SKM-ki, zwał jak zwał, akurat.
I wasza zagadka jeszcze? I odejmujemy również 15 minut.
Czyli jedyni nie zrobiliśmy.
I teraz krótka montażowa przerwa na podliczenie wyników i przeliczenie wszystkiego.
Bezpiecznie zawsze.
Także mamy wyniki. Miejsce trzecie zajęła para
1.
<laughs> 1. Wiktorii.
Tak jest.
Cóż, ktoś musiał.
Z czasem 217 minut, ale uwzględniając rozwiązaną zagadkę, zwrot pieniążków, wyszło 138 minut. Para numer 2, która zajęła drugie miejsce. No to para numer 2.
A, to czyli już.
<laughs>
Tak szybko żeś to sprzedał.
Uwaga, łączny czas 186 minut, uwzględniając rozwiązaną zagadkę i zwrot pieniążków 87 minut. I zwycięzcy drugiego odcinka Tym razem urodzinowego AJPA Express.
Na urodziny Adam wygrał.
Czasem
Daliśmy mu wygrać, nie?
180 minut, uwzględniając minus zwrot 50 zł, czyli 100 minut, 80 minut. Od drugiej pary różniło 7 minut.
Ale czekaj, bez żadnego rozliczenia na sam czas, na dotarcie.
14 minut. Różnicy, byliście szybciej.
Okej.
Okej.
Ale gdybyśmy my nie wydali pieniędzy?
A odjąłeś jeszcze 5 minut?
Nie, przepraszam, nie. 6
Nie.
6 minut?
minut, 6 minut, 6 minut, 6 minut.
A odejmowałeś jeszcze te 5 minut luki między puszczaniem?
Tak, było wszystko uwzględnione, tak, dokładnie.
Tak, okej. Okej. <laughs>
No i widzisz na styk, no kurde.
Dokładnie.
Kurde, znowu
No, na styk.
Znowu na styk.
To ten kibel, Ania jeszcze była w łazience na 4
idiotka, no.
Jezu, to mnie...
minuty.
Nie! 3 minuty byłam w łazience, a tam chciałam się wysikać. Jak ty byś lał w lesie, też bym się liczyła?
<laughs> Dobra, dobra. Okej, moi drodzy, tak to wygląda. Kolejny odcinek zakończony sukcesem. Dalej się szkolimy, zbieramy to cenne doświadczenie. Ja myślę, że trzeba naprawdę ustalić takie niektóre sztywne reguły, które wyjdą z czas praniu tak zwanym. Na przykład tak się zastanawiamy odnośnie, no bo jechaliśmy troszkę kawałek tramwajem i nie używaliśmy, że tak powiem, nie zapłaciliśmy na przykład za bilet, nie?
No.
Więc wiadomo, żeby czegoś takiego nie robić.
Więcej detali. No.
Myślę, że na przyszłość możecie napisać, jak sądzicie, ale no chyba rzeczywiście trzeba to robić tak, że są jakieś sztywne zasady, gdzie na przykład nie można wbrew, na przykład, no nie wiem, czy to jest wbrew łamanie
Doprecyzowane wszystko.
Nie można zrobić tak, żeby nie można się narazić na mandat na przykład, no, że
przepisów. No, tak samo, tak samo jak kiedyś można by na przykład walczyć o jakąś większą kwotę, to myślę, że ktoś mógłby na przykład powiedzieć, zawieź mnie, to ja ci zapłacę 200, nie?
Bo to są prywatne pieniądze, jakie wydamy, no. No. To wykorzystać.
Więc myślę, że to trzeba jakoś wyeliminować i po prostu uczciwie grać. Być może widzimy się w trzecim odcinku, ja myślę, że tak, no tylko co, robimy dalej to czy nie?
Zimno się robi.
Zimno. Fajnie się oglądało, dzięki wszystkim za udział i do zobaczenia.
wszyscy zgłodnieli, bo nikt nie chciał kasy wydać. <laughs>
No właśnie, no wszyscy głodni, ja bardzo mało piłem w ogóle.
Cieszyłam z tej papryczki wtedy, mówię, o kurde, jakiś
No.
No bo woda i mleko.
posiłek, mleko wypiłam całe!
<laughs>
Ej, my nawet nie wypiliśmy nawet nie wypiliśmy wody tej małej.
Mówię,
Dzięki, widzimy się niebawem. Peace out, brother, buziaczki. Dobranoc i na razie. Siemano, yo, yo.